Tattoo Konwent to impreza, którą stworzyliśmy siedem lat temu dla ludzi, którzy się interesują tatuażem, ale też nie tylko. Dla tych, którzy chcieliby dopiero wejść w ten świat, zobaczyć, jak to wygląda, co tutaj się robi, co można sobie wytatuować, jakie wzory, jakie style. Generalnie poznać to wszystko od środka, tak bez jeszcze może wchodzenia do salonu tatuażu, bez decydowania się. Można tutaj przyjść bez zobowiązań żadnych, zobaczyć sobie, co jest tutaj wykonywane, jacy ludzie to są, a są to bardzo pozytywni ludzie.
To będą ćmy, motyle, żarówka i takie mroczne elementy.
Im dłużej, tym bardziej boli. Potem wracanie w miejsca, które już były nakuwane, też są mniej przyjemne. Na koniec biały, no to wiadomo, biały najmniej przyjemny, ale do wytrzymania.
Klatka piersiowa, gdzieś tam wewnętrzne części ciała ogólnie są dużo bardziej bolesne niż zewnętrzne, tak ogólnie. Żebra, szyja, głowa.
Fajnie jest i jeżeli patrzę na nich wszystkich, to też bym chciała, ale niestety jeszcze mama mi zabrania.
To jest e, żuk z czaszką i z oczami. Nie przeszkadza mnie nosić takie rzeczy odkryte. Myślę, że jestem bardziej wiarygodny, jeżeli chodzi o osobę, która wykonuje, mając właśnie w takich odważnych miejscach.
Angela sto pięć, praca Glucifera ze studia Artforce.
Najlepiej się umówić przed imprezą na wykonanie wzoru, ale wielu artystów pracuje też w takim systemie walk-in, czyli można przyjść, wybrać sobie z gotowych wzorów i wytatuować się w trakcie imprezy. Naprawdę dużo ludzi z tego korzysta. To jest trochę tak, że na co dzień w Trójmieście mamy dwadzieścia salonów tatuażu, a tutaj w trakcie weekendu mamy ich prawie dziewięćdziesiąt.
Talent trzeba mieć, zdolności, wyobraźnia.
Dziadek jest marynarzem, ma swoje stare tatuaże robione, nie chcę wiedzieć czym, <laughs> ale też ma jeden malutki ode mnie, także, także z tatuażem gdzieś tam był pod rękę za młodu i, i jako symbol z, około dwóch lat temu wytatuowałam go ja, a mama i mój ojczym tatuują, od tego się zaczęło, ona mnie uczyła, zaczynałam u niej w studio, więc, więc można powiedzieć, że to jest rodzinny, rodzinny biznes, rodzinna tradycja.